Dzień dobry, witam wszystkich. Obiecałem nagrać szybko odcinek o cenach i rynku jabłek, więc spełniam swoją obietnicę i nagrywam. Dwa słowa powrotu do poprzedniego odcinka. Zapomniałem dodać, że przed przymrozkami wykonywałem zabieg mieszaniną mocznika oraz siarczanu magnezu. Mogło mieć to wpływ na ostateczny efekt, więc mówię tą informację. Ale wracając do cen. Mamy bardzo ciekawą sytuację. To znaczy na rynku jabłek deserowych mamy sytuację taką, że wraz z postępem zbiorów cena jabłek nie maleje, tylko rośnie. Na początku zbiorów za Paula Reda czy też Delikatesa rwanego od 6,5 mogliśmy uzyskać około złoty 30 do 40 za kilogram owoców w skrzyni. Teraz możemy otrzymać około złoty 60 do złoty 80. A więc rynek ocenił, że jabłek jest mało i trzeba podnieść cenę. Nie można przekładać sytuacji z rynku jabłek letnich 1 do 1 na rynek jabłek jesiennych czy też zimowych, ale pewien trend można zaobserwować. Wielkimi krokami zbliżamy się do zbiorów gali, naszej topowej odmiany. Odmiany, która raczej konkuruje na rynkach globalnych niż na naszym rynku tutaj okolicznym czy też krajowym. Jest przeznaczona po prostu na eksport na dalekie rynki. Sadownicy oczekują, że będzie powtórka 2017 roku, czyli cena gali prosto z drzewa około 2 zł za kilogram owoców w skrzyni. Niestety to nie jest powtórka z 2017 roku. Europa ma jabłka. Jest ich mniej, dużo mniej, ale je ma. Oczywiście ma też swoje problemy, o czym porządne portale sadownicze informowały, jak we Włoszech, tam sytuacja w czasie kwitnienia, kiedy spadł śnieg, w Belgii, Holandii czy Francji upały w lipcu, pod koniec lipca, czy też we Włoszech ten nowy tam szkodnik inwazyjny, ale to są czynniki, które nie wpływają tak destrukcyjnie na ilość plonu handlowego, jak przymrozki. Więc Europa trochę tych jabłek jednak ma i nie będzie tak dużo zasysała tych jabłek z naszego rynku. Więc nie mamy powtórki z 2017 roku, a poza tym chciałem zauważyć, że nawet w 2017 roku cena gali raczej bardzo rzadko i tylko na nieznacznie przekraczała 2 zł. Ponieważ ta gala po kupieniu w Polsce, po zapakowaniu jechała na dalekie rynki. Do Indii, Arabii Saudyjskiej czy też Wietnamu i tam rywalizowała z galą amerykańską, nowozelandzką czy też chilijską, gdzie nie było przymrozków i oni sprzedawali swoje jabłka w normalnych cenach.
Więc musieliśmy być konkurencyjni cenowo, ponieważ nasze jabłka nie mają tak dobrej marki, nie mają tak dobrej jakości jak jabłka z tamtych krajów, a więc cena jest naszym najistotniejszym czynnikiem konkurowania. Więc ta sytuacja właśnie tam na dalekich rynkach oddziaływała na cenę gali i stopowała ją w Polsce, żeby ona nie przekraczała tych 2 złotych, bo inaczej po prostu nasze jabłka traciły konkurencyjność. I proszę zwrócić uwagę, że na przykład Jonagoldy dogoniły praktycznie galę w cenie za kilogram w 2017 roku, bo na Jonagoldy ten czynnik aż tak mocno nie oddziaływał. Ten czynnik konkurencyjności Nowej Zelandii, czy jabłek z Nowej Zelandii, czy z Chile. I w tym roku może być podobnie. To znaczy cena gali może się tylko zbliżyć do 2 złotych. Prosto z drzewa może tej ceny nie przekroczyć, ponieważ dalej jest ten sam czynnik konkurencyjności na rynkach docelowych. Jak będziemy mieli za drogą galę, to będzie nam ją ciężko po prostu sprzedać w jakimś tam Wietnamie. Ale ten czynnik nie oddziaływuje na inne odmiany tak silnie. Na przykład na szampiona nie będzie tak silnie oddziaływał, bo szampion to nie jest raczej jabłko do dalekich wysyłek. Szampion raczej sprzedawany jest na rynku tutaj Europy Środkowej i Wschodniej. Konsumenci go znają, polubili go, przyzwyczaili się do niego, akceptują go. Więc dla tej odmiany może być też dobra sytuacja, bo w Europie Środkowej i Wschodniej jabłek będzie dużo, dużo mniej. Tutaj były przymrozki, w przeciwieństwie do Francji czy też tam Belgii. Tutaj były silniejsze przymrozki, są większe straty przymrozkowe. Jest również efekt przemienności. W całej Europie Wschodniej było dużo jabłek w zeszłym roku. A wiadomo, że im dalej na wschód, tym mniejsza znajomość agrotechniki, im mniejsza umiejętność poradzenia sobie z przemiennością owocowania. Do tego też przyczynia się tam często stosowana podkładka silnie rosnąca bądź półkarłowe podkładki. A więc tutaj będzie mniej jabłek w tej Europie Środkowej i Wschodniej. Znają szampiona, lubią szampiona, jest potencjał na rynku do sprzedania tej odmiany w dobrych pieniądzach. Oczywiście te rynki nie płacą tak jak Indie czy Arabia Saudyjska, więc nie można jakichś tam mieć wielkich oczekiwań, ale raczej będzie łatwy zbyt i powinna być naprawdę dobra cena.
Miejmy taką nadzieję. <clears throat> Oczywiście na cenę gali też ma wpływ konkurencja, tak? Po ile konkurencja sprzedaje swoje jabłka. Wiemy, że zakończyły się zbiory gali we Włoszech. Praktycznie również Francja czy Ukraina są po zbiorach. No i na przykład na Ukrainie kilogram gali w skrzyni prosto z drzewa kosztuje złoty 60. Podobnie we Włoszech. No, to taki jest kamyczek do koszyczka. Natomiast nie wiadomo, co oczywiście będzie zimą, jak się sytuacja będzie kształtowała. Cały czas tu mówimy o oczekiwaniach na ceny jabłek prosto z drzewa. Jaka będzie sytuacja zimą, to zobaczymy. Miejmy nadzieję, że lepsza. Miałem w poniedziałek okazję rozmawiać z dwoma panami, którzy mają bardzo dużą wiedzę na temat rynku jabłek, zarówno tego polskiego, europejskiego, jak i światowego. Siedzą w tej branży już dosyć dużo, dużo czasu. No i mają różne celne spostrzeżenia. I takie celne spostrzeżenie jedno sobie zapamiętałem, które tam padło, że ten rok pokaże, w jakim miejscu jest polskie sadownictwo. Europa ma trochę swoich jabłek, zaspokoi swoje potrzeby, nie będzie ciągnęła towaru z Polski, to Europa Zachodnia. I my będziemy musieli sobie sami poradzić ze sprzedażą naszego towaru. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Zobaczymy też, czy ta ilość, którą w tym roku wyprodukowaliśmy, będzie sprzedażna po cenach, które nas satysfakcjonują. To znaczy, czy za każdy kilogram będziemy dostawali takie pieniądze, jakie nam się podobają. Jeśli tak, to będzie to sygnał, że na pewnym pułapie tym obecnym, nieważne czy to jest 2,5 czy to jest 3,5 miliona ton, powinniśmy się zatrzymać z produkcją. Jeśli ta cena będzie zbyt niska, no to znaczy, że w takim wypadku trzeba jeszcze ją ograniczać, ale chyba tego w tym roku nie będzie. Ale ten sezon naprawdę może nam pokazać, w którym miejscu jesteśmy. Czy uda nam się zagospodarować wszystkie jabłka, jakie mamy, w satysfakcjonujących nas cenach. Miejmy nadzieję, że tak będzie.